Witaj, droga duszo. Dziś aniołowie mówią ci, że w cichą noc, gdy wskazówki zegara wskazały północ, coś poruszyło się w sposób niespodziewany. Serce stało się niespokojne, nie rozumiejąc powodu, jakby pustka zajęła miejsce, które wcześniej było pełne obecności. To było tak, jakby sekret został w pośpiechu ukryty, pozostawiając w powietrzu poczucie tajemnicy. Tego, czego nie wiedziałeś, to że istniało pilne wezwanie, niewidoczny ruch, który zabierał kogoś, kogo kochasz, daleko, ale nie z własnego wyboru. Aniołowie mówią, że życie czasem otwiera ścieżki nagle i to właśnie w ciszy prawda się objawia. O tej godzinie ta osoba biegła do domu swoich rodziców, ponieważ potrzebowali natychmiastowej pomocy. To był bieg bez wahania, z sercem nastawionym na opiekę i ochronę. Aniołowie pokazują, że ten gest nie był mały, lecz ujawnia, jak wyjątkowa jest ta osoba. Mówią, że musisz spojrzeć głębiej niż tylko oczami. Bo ktoś, kto porusza się w taki sposób, z taką gotowością do oddania, nosi w sercu rzadką prawdę. To ktoś, kto potrafi kochać praktycznie, kto stawia troskę ponad własny odpoczynek i nie szczędzi wysiłku, gdy chodzi o obecność. Aniołowie ujawniają jeszcze więcej. Ta postawa pokazuje nie tylko szacunek do rodziców, ale także sposób, w jaki żyje wszystkimi relacjami. Bo gdy kocha, oddaje się w pełni. Gdy obiecuje, dotrzymuje słowa. Gdy widzi, że ktoś potrzebuje, nie czeka na prośbę, po prostu idzie. Całe niebo obserwowało tę chwilę. Podczas gdy ty odczuwałeś brak, aniołowie rozumieli, że to był ruch miłości w innym kierunku. Nie oddalenie, lecz gest ochrony. Bo kto jest wierny w małych rzeczach, będzie wierny także w wielkich krokach. Szepczą ci, że możesz zaufać, bo ta osoba nie igra z uczuciami i nie żyje powierzchownie. Ona jest troskliwa, intensywna i prawdziwa w każdej więzi, którą buduje. A jeśli tamtej nocy pomyślałeś, że to brak uwagi czy chłód, aniołowie przyszli, by pokazać ci, że było dokładnie odwrotnie. To miłość objawiała się w formie troski, w scenie, której nie mogłeś zobaczyć. Teraz proszą, abyś zachował tę pewność w sercu, bo czyny mówią więcej niż słowa. Każdy cichy gest tej osoby dowodzi, że stoisz przed kimś, kto naprawdę zna wartość bycia obok, kto rozumie ciężar odpowiedzialności i kto ponad wszystko kocha w sposób rzadki i wyjątkowy.
Aniołowie mówią, że to nie była zwykła nieobecność o północy, ale znak tego, jak życie tej osoby jest prowadzone przez oddanie, troskę i prawdę. I ta sama troska odbija się w tobie, nawet jeśli twoje oczy tego nie widzą. Aniołowie mówią, że tamta noc nie była tylko zwykłym epizodem, to był jeden z tych momentów, które wydają się małe, ale niosą ogromne objawienie. Bo nieobecność o północy pozostawiła pytania zawieszone w powietrzu, a w ciszy twojego serca narodziła się wątpliwość. Ale oni pokazują, że za tą tajemnicą kryła się scena miłości i odpowiedzialności. Osoba, którą kochasz, nie zawahała się ani przez chwilę. Wybiegła w pośpiechu, z duszą owładniętą instynktem troski, bo rodzice potrzebowali natychmiastowego wsparcia. A kiedy rodzice wzywają, serce syna lub córki biegnie bez namysłu, nawet jeśli jest zmęczony, zajęty albo to środek nocy. I właśnie wtedy aniołowie mówią: zauważ wielkość tego gestu. Pokazują, że ten wybór nie dotyczy tylko rodziny, ale odzwierciedla charakter. Kto troszczy się o rodziców z taką oddaniem, nosi też w sobie dar opieki nad tym, kogo wybiera, by dzielić z nim życie. Dlatego aniołowie mówią, że stoisz przed kimś rzadkim, kto nie żyje pustymi słowami, ale czynami, które dowodzą, kim naprawdę jest. Podczas gdy ty wyobrażałeś sobie tysiące rzeczy w tamtej chwili, niebo już wiedziało, że to, co się działo, było cichą demonstracją miłości. Nie miłości wypowiedzianej, lecz żywej. Bo kochać to nie tylko mówić, ale działać. To wstać, gdy nikt inny by tego nie zrobił. To dźwigać odpowiedzialności, nawet jeśli nikt nie patrzy. Aniołowie ujawniają, że ta osoba ma serce, które nie odpoczywa, gdy czuje, że ktoś jej potrzebuje, i to właśnie to oddanie czyni ją tak wyjątkową. Bo w świecie pełnym presji i rozproszeń, mieć kogoś, kto zatrzymuje wszystko, by nieść pomoc, jest prawdziwym darem. Oni mówią też, że musisz zrozumieć wiadomość ukrytą w tej scenie. Nie postrzegaj tego tylko jako nieobecność, ale jako znak tego, kim ta osoba jest w swej istocie. Ta dusza została ukształtowana, by troszczyć się, chronić i wprowadzać miłość w czyn.
A kto żyje w ten sposób, nie będzie szczędził wysiłku także, gdy chodzi o ciebie. Aniołowie szepczą, że czasami życie stawia takie sytuacje, by otworzyć ci oczy, by pokazać, że ktoś obok ciebie ma siłę, której może jeszcze w pełni nie dostrzegłeś. To cicha troska, gest, który mówi bez potrzeby wyjaśnień. To żywy dowód, że miłość objawia się w najmniej oczekiwanych szczegółach. Tej nocy, kiedy odkryłeś, że była odległość, tak naprawdę istniało potwierdzenie, że ona wiedziała, jak być obecnością. Bo jeśli pobiegła dla nich, pobiegnie i dla ciebie. Jeśli wyciągnie rękę w trudnej chwili, wyciągnie ją też wtedy, gdy ty będziesz potrzebował. Aniołowie mówią, że możesz spocząć w tej pewności, bo kto oddaje się w każdej relacji, odda także to, co najlepsze, na twojej drodze. Ona jest darem z nieba, dowodem, że wciąż istnieją serca gotowe troszczyć się bez oczekiwania czegokolwiek w zamian. Teraz proszę cię, abyś spojrzał dalej, byś nie zatrzymał się na wątpliwości chwili, ale dostrzegł wielkość tego, co zostało objawione. Bo to nie była tylko wizyta u rodziców, to był bezpośredni znak z nieba. Stoisz przed kimś, kto wie, jak kochać prawdziwie, kimś, czyja istota polega na trosce, ochronie i obecności. Aniołowie potwierdzili, to jest rzadkie, to ważne, to godne celebracji i zachowania w sercu. To miłość, która wybiera siebie nawzajem, która wybiera życie pełnią, nawet jeśli wcześniej wszystko wydawało się niemożliwe lub zakazane. A kiedy nadejdzie właściwy moment, wszystko stanie się jasne i objawione. Nie będzie już wątpliwości, zamętu ani wahania. Jej obecność będzie tak silna, tak prawdziwa, że każdy gest stanie się deklaracją wszystkiego, co czuje. I tak aniołowie przypominają ci, że życie obdarowało cię duszą, która potrafi przemieniać ciszę w obecność, nieobecność w troskę, a miłość w działanie. Ta osoba jest odbiciem tego, czego niebo pragnie dla ciebie. Miłości, która się nie ukrywa, która nie szczędzi wysiłku, która objawia się w każdym szczególe. Niech każdego dnia towarzyszy ci świadomość zwycięstwa, jakim jest mieć obok kogoś, kto wybiera kochać prawdziwie, kto wybiera być obecny, kto wybiera być światłem nawet w najciemniejszych godzinach. A tobie, który dotarłeś aż tutaj, niech aniołowie stróżowie oświetlają drogę, niech prawdziwa miłość będzie twoją największą pewnością, a każdy gest troski zostanie odwzajemniony wdzięcznością i wzajemnością. Niech pokój nieba zawsze mieszka w twoim sercu i w twoim życiu. Amen.